Cola w Niemczech jest naprawdę tania, uwierzcie mi, są promocje mega, nawet bez promocji 10 euro kosztuje 18 puszek 0,33. Także zobaczcie, bez promocji 9,99, całe takie opakowanie coli w puszce, a teraz w promocji 8,49, więc cola w Niemczech to, jeśli ktoś lubi, to ma dobrze. Tak jak z innymi rzeczami też, zobaczcie. Makaron Barilla 99 centów, z 2 euro promocja. I takie promocje są co chwilę, to nie jest tak, że tylko na promocje patrzę. Promocje są praktycznie co kilka dni i naprawdę na super rzeczy. Co tutaj mamy? Lenor, no tego akurat nie wiem, ile kosztuje w Polsce, tutaj 19 promocji. Takiego czegoś nie używam, raczej ze zwykłej butelki. No ale co tutaj mogę Wam pokazać? Ogromne crunchipsy, bo to są te bardzo duże, za 2,29. Nie biorę już dzisiaj takich rzeczy, bo już nabrałem na inne testy. Ale to jest paczka party, zobaczcie, jaka duża. To jest moja ręka, a to jest paczka, to jak dwie normalne. Często pokazuję Wam mega promocje w różnych marketach. Dzisiaj w Lidlu pokazałem Wam dwie. Nie chcę chodzić po każdym regale. To będzie krótki filmik, ale uwierzcie mi, że i tak najtańszym sklepem z największym wyborem jest w Niemczech Kaufland. A tutaj jeszcze macie przy okazji Doritosy teraz w promocji 99 centów. Normalna paczka. Ponad pół kilo muffinków, 6 takich dużych sztuk za 2,69. Naprawdę fajne, fajne rzeczy można kupić, sobie zjeść. Tylko przy okazji pokazałem, bo tak naprawdę dzisiaj byłem po rzeczy na testy kolejne. No i widzimy się już na testach na drugim kanale. Trzymajcie się, cześć!